Technik ceramik.
Od moich pracowników oczekuję zawsze najbardziej uczciwości i rzetelności wykonywanej pracy, czyli wykonywaną pracę moi pracownicy powinni wykonywać z dużym zamiłowaniem, od serca, wręcz w jakimś stopniu z jakąś miłością ta praca powinna być wykonana, dlatego że to są rękodzieła i to w sumie później odzwierciedla, czy to zostało wykonane od niechcenia, z przymusu, to od razu widać, to się czuje po prostu, nie? Można powiedzieć, każdego tygodnia poszerza swoją wiedzę, dlatego że my na bieżąco wprowadzamy średnio w miesiącu 3-4 nowe kształty co najmniej. I przy każdym jednym nowym kształcie, czyli przy nowym wyrobie, każdy pracownik musi posiadać nową wiedzę, czyli dosiąść nową wiedzę, dokształcić się, my ją przekazujemy, bo każdy jeden wyrób z każdej jednej formy inaczej zostaje wyjmowany, inaczej zostaje zalewany, inaczej zostaje odkładany do osuszenia tak zwanego, do odparowania tej wody, żeby mógł pójść dalej na dalszy etap produkcji, czyli do wypalenia na biskwit i później do malowania, szkliwienia i tak dalej. Czyli mimo nawet niechęci, choćby nawet, samo tak to się narzuca z siebie, że musi tą nową wiedzę posiadać, musi się dokształcać. Zajmujemy się produkcją ceramiki bolesławieckiej. Charakterystyczną taką główną tą jest naszą tą, że głównie zdobimy nasze wyroby wzory kwiatowe. Na dzień dzisiejszy produkujemy sami od podstaw masy do form zalewowych, czyli formy na odlew, jak formy również na pełen zalew czerepowe. Do formowania masy plastycznej na dzień dzisiejszy jeszcze zakupujemy od producenta mas ceramicznych, masy gotowe, ale w niedługim czasie będziemy produkować wszystko sami od podstaw. W tym zawodzie jest zapotrzebowanie, wręcz nawet określę, że jest bardzo duże zapotrzebowanie, dlatego że jest również zapotrzebowanie na gotowe wyroby ceramiczne już.
W tym zawodzie pracuję w związku z tym, iż rodzice prowadzą działalność gospodarczą, której przedmiotem jest produkcja wyrobów ceramicznych. Od kilku dłuższych lat pomagam rodzicom w firmie i postanowiłem pozostać w firmie w związku z tym, że praca ceramikarza podoba mi się i satysfakcjonuje mnie w zupełności. W firmie pracuję od 8 lat. W międzyczasie ukończyłem studia i postanowiłem zostać i wraz z rodzicami prowadzić firmę.
Główne składniki mas dostajemy od dostawców, czyli od kopalni, które zlokalizowane są w terenie Bolesławca. Część z elementów technologicznych sprawdzania mas wykonujemy we własnym zakresie. Korzystamy również z firmy zewnętrznej, która posiada odpowiednie urządzenia, odpowiednie certyfikaty i doświadczenie w badaniu jakości i trwałości produktów. I bardzo często wyrywkowo podczas wysyłek eksportowych produkty wybiórczo są poddawane kontroli przez instytucje amerykańskie w celu zweryfikowania, czy produkty rzeczywiście nie zawierają szkodliwych substancji. Proces produkcji ceramiki podzielony jest na kilka etapów. Pierwszym etapem jest mieszanie mas według receptury, która jest ścisłą tajemnicą firmy. Po przygotowaniu takich mas są one sprawdzane pod względem technologicznym, sprawdzana jest gęstość, wypływ mas, który jest charakterystyczny dla danych form, gdyż formy podczas produkcji dzielą się na dwa rodzaje: formy odlewowe i formy na pełny zalew, i masę dostosowujemy do danego rodzaju form, które są w danym dniu wykorzystane do produkcji. Sam proces odlewania i zalewania form polega na tym, że po prostu wlewamy masę ceramiczną już wcześniej przygotowaną do form. Po odparowaniu wody wyroby wyciągane są z form gipsowych, odstawiane są na regały, gdzie schną. Po wyschnięciu przekazywane do dalszego etapu, którym jest zaczyszczanie. Produkty, które nadają się do dalszego etapu, wypalane są w temperaturze 900 stopni Celsjusza przez kilka godzin. Sprawdzana jest ponownie jakość wyrobu, które w czasie wypału pękły. Te, które te kontrole przeszły, przekazywane są do kolejnego zaczyszczania, który polega na takim ostatecznym doszlifowaniu tych produktów. Jeśli to wszystko zostało wykonane poprawnie, przekazywane do tego procesu dekoracji zdobienia. Proces dekoracji zdobienia wykonywany jest metodą tradycyjną, która od kilkuset lat już charakterystyczna jest dla rynku bolesławieckiego. Po etapie zdobienia ponownie zostaje sprawdzona jakość tej dekoracji. Odbywa się to na etapie szkliwienia. Po etapie szkliwienia każdy produkt jest zamywany na zamywarce. Po zakończeniu stygnięcia piece są rozładowywane, przekazywane do kolejnego etapu, jakim jest sortowanie produktu. Jest to dla nas bardzo ważny etap, który jest szczególnie poddawany kontroli z tego względu, że nie możemy dopuścić złych produktów do sprzedaży. W całym procesie produkcji ceramiki bardzo istotnym elementem jest kontrola. Przede wszystkim kontrola. Kładziemy ogromny nacisk na to, żeby cały proces był kontrolowany. Nie dopuszczamy jakichś odchyleń od założonych standardów. Praca sprawia dużo radości, a nas niewątpliwie cieszy fakt, iż firma cały czas się rozwija i dążymy do stałego powiększania się, zdobywania coraz więcej rynków i niewątpliwie wpływa to na stały rozwój firmy.
Praca w tym zawodzie możliwa jest dzięki ukończeniu technikum profilowego.
Jak byłam dzieckiem, to byłam na wycieczce razem z klasą w Wojciechowie chyba, to była taka miejscowość pod Lublinem i tam przyglądaliśmy się, jak pracowali ludzie właśnie wytwarzający różne przedmioty gliniane od po prostu garnków po wazony. I rodzice jakby ulegali moim jakimś takim namowom, żeby mi tą glinę dostarczali do domu i tak się bawiłam po prostu już jako dziecko. Przy tym bardzo mi zależało na tym, żeby pójść do szkoły zawodowej, aby nie iść na studia wyższe, ponieważ bardzo brakuje specjalistów z tego właśnie działu i jakby widzę, że zapotrzebowanie na rynku właśnie w tą stronę. W szkole głównie uczymy się teorii, natomiast mamy organizowaną miesięczną praktykę również i bardzo dużo czasu poświęcamy właśnie na warsztaty. Poleciłabym tą pracę każdemu, kto przede wszystkim nie boi się pracy w glinie. Osobom, które mają jakieś zamiłowania artystyczne, plastyczne, które lubią, interesują się rękodziełem, które lubią różnego rodzaju ozdobnictwo i po prostu chciałyby w ten sposób się spełniać. Jak skończę naukę w technikum, to chciałabym odbyć jakieś praktyki w warsztatach, a jakby docelowo chciałabym kiedyś otworzyć własną działalność i wytwarzać właśnie różne ceramiczne produkty z własnym wzornictwem.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik ceramik, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 5 lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki CES 01 oraz CES 03. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik ceramik. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek operator urządzeń przemysłu ceramicznego, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki CES 01. Praca w zawodzie operator urządzeń przemysłu ceramicznego lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik ceramik, 2 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki CES 03 lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy CES 03, Potwierdzenie kwalifikacji CES 03 egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji CES 03, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik ceramik. Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjne kursy zawodowe CES 01 i CES 03 lub 2 lata pracy w zawodzie lub 2 lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji CES 01 i CES 03 egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik ceramik.